Szczęść Boże, witajcie, siostra Renata Ryszkowska. Dzisiaj rozmawiamy o kontemplacji. Czy kontemplacja jest dla każdego? Brzmi trochę mistycznie. Kto może się jej nauczyć i czym w ogóle jest?
Kontemplacja jest dla każdego, tak, dla każdego chrześcijanina i myślę w pewnym sensie też nie tylko chrześcijanina, ale jest to pewne podejście do życia, które we współczesnym świecie, myślę, jest bardzo potrzebne, w tym zabieganym, zaangażowanym świecie, zagonionym wręcz można powiedzieć, jest niezwykle potrzebne. Tak jak cisza jest potrzebna, tak i kontemplacja jest potrzebna. Mamy w Ewangelii takie spotkanie Pana Jezusa w domu Jego przyjaciół, Marty, Marii, Łazarza i scenę, w której wydaje nam się, że Pan Jezus chwali, daje nam za przykład Marię, która jest utożsamiana z tą postawą kontemplacyjną właśnie, i gani Martę, która jest zabiegana, jest pochłonięta swoimi obowiązkami. I we mnie, jako osobie często bardzo zaangażowanej, przyznam, że takie podejście nie podobało mi się. <laughs> Nie to bardzo mi się podoba. Uważam, że takie podejście nie bardzo jest sprawiedliwe wobec, wobec Marty. I myślę, że Panu Jezusowi nie do końca o to chodziło, aby jedną ganić, drugą chwalić. Gdy ja czytam tą Ewangelię i modlę się nad nią, to widzę Jezusa, który chce, abyśmy mieli i jedną, i drugą siostrę w sobie. I żeby Maria sama wpadła na pomysł i pomogła Marcie, a Marta z kolei, myślę, że ganiona przez Jezusa jest za to, że nie tyle, że zaangażowała się w całą sobą w działanie, w przygotowanie bądź co bądź posiłku. Prawdopodobnie Jezus przyszedł ze swoimi uczniami, no więc dla dużej gromady mężczyzn przygotować posiłek nie było to takie łatwe. Natomiast Marta zaczęła służyć Jezusowi i Jego uczniom, chcąc przyjąć jako gospodyni w domu Jezusa. Zaangażowała się w to całym sercem, ale w tym zaangażowaniu się zagubiła i zapomniała tak naprawdę, po co i dla kogo to robi. I Jezus gani właściwie to, że troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba jednego. Nie tylko jednego w sensie siedzenia przy moich stopach i słuchania, ale jednego w sensie myślenia o celu, myślenia o tym, co najważniejsze, ukierunkowania tego działania. Czyli jeżeli, to ksiądz Krzysztof Wąs kiedyś powiedział w jednej z swoich refleksji na temat tej, tego wydarzenia ewangelicznego, że równie dobrze mógłby Pan Jezus skrytykować Marię, która siedziała u stóp Jezusa, gdyby ona nie myślała w tym momencie o Jezusie, tylko o jakichś niebieskich migdałach i tak naprawdę nie była w tym, w słuchaniu Jezusa. Jak powiedział do Marty, która czyniąc wiele dla Jezusa, tak naprawdę zapomniała o Jezusie i niejako ma pretensje do Jezusa, bo ona tak naprawdę chciała być na miejscu Marii I pewnie usiąść przy stopach Jezusa i, i słuchać. A więc nie była w tym, co robiła. Więc problem nie jest w tym, czy, czy akurat kontemplujemy, czy działamy, ale aby być całym sercem w tym, co jest naszym udziałem. I dlatego bardzo lubię duchowość ignacjańską, która jest też jakoś moją duchowością i częścią naszej duchowości Sacré-Cœur, której ojciec Arrupe, generał jezuitów z czasów Soboru i później, mówił o kontemplatywności, o byciu kontemplatywnym w działaniu. To jest właśnie to, być kontemplatywnym w tym, co robię. My w naszej duchowości Sacré-Cœur mówimy o spojrzeniu kontemplacyjnym na rzeczywistość. Patrzeć kontemplacyjnie to nie znaczy tylko siedzieć na modlitwie i kontemplować. To jest potrzebne też, żeby to kontemplacyjne spojrzenie w nas było, w nas się zakorzeniało i było naszą postawą, to spędzenie czasu naprawdę na modlitwie i kontemplacji Jezusa, Słowa Bożego jest potrzebne, ale nie ono jest celem. Celem jest właśnie to połączenie działania i kontemplacji, czyli kontemplacyjne spojrzenie. Patrzeć oczami Pana Boga na rzeczywistość, patrzeć oczami Pana Boga na świat, co On by zrobił, jak On by to zrobił i angażować się w ten sposób, a jednocześnie na modlitwę, na kontemplację przynosić to, co nas dotyka w ciągu dnia, ludzi, których spotykamy. Te dwa wymiary muszą się przenikać w zdrowej duchowości.
Czyli nie chodzi o takie bujanie w obłokach, tylko o ukonkretyzowanie wiary w mojej rzeczywistości. Czy można tak to nazwać?
W dużym uproszczeniu tak, bo celem nie tylko jest to działanie w świecie, ale tak naprawdę celem życia chrześcijańskiego jest nasze zjednoczenie z Panem Bogiem poprzez nasze działanie w świecie i poprzez naszą modlitwę. Więc to On jest niejako w centrum naszego życia i działania, naszych wyborów. Wtedy wszystko jest uporządkowane. Potrzebujemy i jednego, i drugiego, by dążyć do tego celu, którym jest zjednoczenie z Panem Bogiem.
A jak patrzeć na świat i na siebie oczami Boga?
No najpierw musimy się, myślę, uczyć właśnie na modlitwie, jak patrzy Pan Bóg na mnie, na świat, czyli jakie jest to spojrzenie Pana Boga, a potem, czego mi brakuje, żeby to moje spojrzenie było podobne i w jaki sposób mam się tego uczyć, w jaki sposób proszę Ducha Świętego, bo to też zawsze jest łaską Ducha Świętego, proszę Ducha Świętego, żeby On mnie tego uczył. No ale potrzebuję swojego zaangażowania, żeby na tę łaskę Ducha Świętego się otwierać i pozwalać Mu siebie przemieniać.
Czyli współpraca.
Tak, ale współpraca, w której w dużej mierze nasza działalność dotyczy poddania się i otwartości.
Jest taka scena z życia świętej Magdaleny Zofii Barat, założycielki zgromadzenia Sacré-Cœur. Zofia od dzieciństwa miała pociąg do kontemplacji. Posiadała ukochaną owieczkę, która wezwana przybiegała, układała się u jej stóp i pozostawała bez ruchu. Kiedy jej starszy brat Ludwik zobaczył kiedyś tę scenę, powiedział do siostry: Zosiu, czy wiesz, co robi owieczka? Ona kocha. Na tym polega miłość? By po prostu być?
Pewnie nie tylko, ale w moim przekonaniu być jest podstawą wszystkiego, co z miłości czynimy. Bo jeżeli będziemy czynić i w naszym rozumieniu czynić z miłości W oderwaniu od bycia, które ma być pierwsze, od obecności, no to nasze działanie może być nieadekwatne. To nasze działanie może być taką miłością, która, yy, która jest dosyć samolubna, bym powiedziała. To znaczy mnie się tak wydaje, że to będzie dla ciebie dobrze i ja tak zrobię. Czasem się zdarzy, że tak, ale często niestety nie. Dlatego myślę, że obecność sprawia, że poznajemy siebie głęboko. Dlatego Pan Bóg, ja, to jest moje ulubione imię Pana Boga, Pan Bóg mówi jestem. Najpierw z nami jest. Taką zaangażowaną obecnością jestem i działam, ale, ale to działanie wynika z głębokiej obecności. A więc tak, najpierw trzeba być, najpierw trzeba spędzić czas, najpierw trzeba się wpatrzeć. Ja przyznam, byłam ostatnio, jak byłam u mamy, ostatnio mama ma taką już starszą shih tzu, suczkę i ona potrafi, jest bardzo spokojna, ona potrafi długi czas po prostu siedzieć przy człowieku i z perspektywy podłogi patrzeć w górę, patrzeć na, na mnie. No dla mnie to jest po prostu taki obraz kontemplacji. Ona po prostu patrzy i nie to, że coś chce. Czasem coś chce, czasem coś chce powiedzieć przez to, ale, ale często po prostu patrzy. I te, i te takie, no nie powiedziałabym nawet trochę maślane oczy <laughs> tego psiaka, no dużo mi mówią, wzruszające są dla mnie. Ona po prostu jestem. Jestem wpatrzona w ciebie i nic więcej. I, i tego się uczę na modlitwie też. To jest bardzo trudne niejednokrotnie, ale tak naprawdę na modlitwie to jest pierwsze. Najpierw mam być, a potem mogę Pana Boga uwielbiać, potem mogę Go prosić, potem mogę Mu za coś dziękować, potem mogę przenosić Mu swoje sprawy i sprawy ludzi, którzy, którzy są wokół mnie, ale najpierw potrzebuję stawić się w obecności, najpierw potrzebuję uświadomić sobie, z kim się spotykam, że to jest spotkanie, że jestem w Twojej obecności, a Ty jesteś przy mnie.
Pamiętam, dla mnie to było przełomowe, kiedy byłam na rekolekcjach w Centrum Duchowości Sacre Coeur i była konferencja między innymi o adoracji, że w adoracji najpierw to jest przyjęcie, a my jesteśmy dość przyzwyczajeni właśnie, że adoracja no to uwielbienie, ewentualnie proszenie, ale nie przyjęcie, że najpierw to Bóg mi coś daje i wiara jest właśnie tym przyjęciem i to jest dość duży przełom w życiu, jeżeli się tak nad tym zastanowimy głębiej.
W moim przekonaniu przyjęcie w chrześcijaństwie jest nie tylko w adoracji potrzebne. To jest oczywiście tak, z tym się bardzo zgadzam. Natomiast w moim przekonaniu w ogóle w chrześcijaństwie przyjęcie jest pierwsze. W całym naszym życiu z Panem Bogiem przyjąć jest pierwsze. To też taki mój przewodnik duchowy, autorytet duchowy, Ojciec Cecil Azzopardi mówi, że właśnie najpierw musimy przyjąć. Żeby cokolwiek odpowiedzieć Panu Bogu, to najpierw musimy Jego miłość przyjąć. Nie da się zacząć od czegokolwiek innego. Zresztą w życiu człowieka też tak jest. No zobaczmy, niemowlę cokolwiek daje. No daje pewnie przez to, że jest, przez nic innego, ale wszystko musi przyjąć. I wtedy się dobrze rozwija. Gdyby niemowlę w sposób nienaturalny próbowało rodzicom, nie wiem, dawać albo odpowiadać od razu jakoś w jakiś sposób, no nie jest zdolne do tego, no ale gdyby w sposób jakiś nadnaturalny było zdolne, byśmy powiedzieli, no to jest nienormalne. No, no, no tak, no jest nienormalne, prawda? I my oczywiście nie jesteśmy w naszym życiu duchowym cały czas niemowlętami i dlatego odpowiadamy Panu Bogu i uczymy się tej odpowiedzi, ale, ale dopiero wtedy, kiedy właśnie wzrośniemy, jak to niemowlę. Potem już dziecko, które, nie wiem, chodzi, większe jest, no to już uczymy, żeby coś, coś odpowiadało, coś pomagało w domu, coś robiło, nie? Już jakby z, z wiekiem się tego uczymy, ale najpierw musimy przyjąć i my w naszym życiu duchowym też najpierw musimy przyjąć miłość Pana Boga. Nie ma innego, innej drogi.
Wspominałaś o podejściu Marty, podejściu Marii, które oba podejścia są dobre, muszą działać razem. I taką patronką życia wewnętrznego jest Matka Przedziwna, Mater Admirabilis. Jest to wasza Matka Boża, Matka Boża Zgromadzenia Najświętszego Serca Jezusa. Patronka życia wewnętrznego. Mater Admirabilis świętujemy dwudziestego października. Czy każdy ma życie wewnętrzne i jak o nie dbać? Nie chodzi o bakterie.
<laughs> Oczywiście każdy ma życie wewnętrzne, bo Pan Bóg nas stworzył, dał nam siebie, stworzył nas na swój obraz i podobieństwo, dał nam duszę nieśmiertelną, więc zaprosił nas do tego życia razem z Nim. Więc oczywiście każdy ma życie wewnętrzne i nie każdy o nie dba, to jest inna sprawa zupełnie, ale mieć je mamy. Często ono jest zaniedbane niestety, ale jak najbardziej każdy je ma, więc Mater Admirabilis jest patronką każdego człowieka. Matka Boża nam może pomóc dbać o to życie wewnętrzne. Matka Boża zachowywała wszystko, powie święty Łukasz dwukrotnie w swojej Ewangelii, zachowywała wszystko w swoim sercu. Zachowywała, strzegła, moglibyśmy tłumaczyć. Tam są dwa słowa, które wskazują na takie zachowywanie z pieczołowitością jak skarbu, ale też zachowywanie w sensie bronienia tego słowa, które jest. A więc zachowywać, pielęgnować jak skarb i bronić tego słowa, które w nas się rozwija, które Pan Bóg na, w nas składa. Matka Boża, Mater Admirabilis, w ogóle ten fresk, który jest w Trinità dei Monti, nie w kościele, ale, ale w klasztorze, to można też swoją drogą, jak ktoś będzie w Rzymie, warto, to miejsce mało znane jest, ale, ale warto je odwiedzić. Wchodząc do budynku, do klasztoru obok kościoła Trinità dei Monti na szczycie schodów hiszpańskich, tam jest portier, który zawsze chętnie powie, gdzie do Mater Admirabilis. Jest to taki fresk, który namalowała nasza siostra na, na ścianie korytarza w klasztorze naszym. Ten fresk został namalowany na ścianie korytarza, z którego, który w tej chwili został jest kaplicą. I jest to Matka Boża, ja ją bardzo lubię, bo jest taka inna niż, niż wszystkie obrazy i freski Matki Bożej. To jest młodziutka kobieta z pięknym złotym warkoczem, nakrytym takim przezroczystym welonem, w różowej sukience, zamyślona. Norwid, pisząc swoją legendę, złotą legendę, Norwid, który modlił się też w tej, przy tym fresku, przy tym obrazie Matki Bożej, nazwał ją królową narodu polskiego, bo dla niego ona była właśnie w amarantowych szatach, biały welon miała, która wszędzie, ma w ręku wrzeciono, wszędzie, ale zatrzymała się. Jest też w koszyku książka, która jest odwrócona. I to jest taki moment, kiedy Maryja jakby zatrzymała się, zamyśliła się. I dla mnie to jest właśnie to połączenie kontemplacji i działania. Maryja, która robi jakieś domowe rzeczy, wszędzie nić, żeby zrobić pewnie jakieś ubrania z tego później. Czyta może też w przerwach. W tym momencie się zatrzymała. Zatrzymała w tym, we wszystkim, co robi. I, i zamyśliła, zapatrzyła w siebie, spotkała z Panem Bogiem, zatrzymała w ciszy. Różnie możemy to interpretować, ale myślę, że to jest niezwykle potrzebne dla nas w tym świecie teraz, by umieć się choć na chwilę zatrzymać.
Na czym polega rozwój duchowy? Czy właśnie na tym, by się zatrzymać?
Pewnie zatrzymanie nie jest też celem, zatrzymanie jest narzędziem, pewnym środkiem do celu. Jak już powiedzieliśmy sobie, ostatecznym celem życia w ogóle chrześcijańskiego jest zjednoczenie z Panem Bogiem, czyli to ukierunkowanie na Pana Boga. A więc w całym moim życiu, w działaniu, w modlitwie, potrzeba tego, czego, co nam pomaga w ukierunkowaniu na Pana Boga, by On był pierwszy. I wtedy, jak mówi święty Augustyn, jak Pan Bóg jest pier- na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest poukładane w naszym życiu, więc On nie jest rywalem naszego życia. To, że jest wszystko na Pana Boga, a teraz mamy o sobie zapomnieć i, i w związku z tym Pan Bóg jest najważniejszy, a ja to nie jestem ważna i moje sprawy nie są ważne. Nie, no właśnie, jeżeli Pan Bóg będzie najważniejszy, to wszystko będzie naprawdę ważne i w odpowiedni sposób ważne i będzie miało właściwy porządek i właściwe miejsce. I wtedy będziemy szczęśliwi i wtedy naprawdę życie będzie miało swoje, swoją własną dynamikę, właściwą dynamikę. A więc Pan Bóg nie jest rywalem naszego życia. I to zatrzymanie jest takim momentem też, aby zobaczyć, ojej, czy ja nie biegnę na próżno, czy ja biegnę we właściwą stronę, bo ja się mogę nabiegać, mogę wiele kroków zrobić, ale jak zrobię je w przeciwną stronę niż potrzebuję, no to psu na budę, to już lepiej stanąć i, i zostać w tym miejscu, w którym jestem, nie? A więc to zatrzymanie się jest nie celem samym w sobie, ale po to, by zobaczyć, dokąd ja idę. Może zadać sobie te pytania. Dokąd ja idę? Nie w ogóle w życiu, to też jest ważne, ale nawet dzisiaj. Święty Ignacy, który mówi nam o rachunku sumienia, i to jest kolejny temat bardzo, myślę, ważny i ciekawy w duchowości, rachunek sumienia ignacjański, żeby właśnie spojrzeć na dany dzień w takiej perspektywie, jaką Ignacy nam pokazuje, ale on miał swoją zwyczaj co godzina, jak słyszał bicie zegara, no nie nosili zegarków wtedy ludzie na rękach, ale jak słyszał bicie zegara, to na moment się zatrzymywał, kładł rękę na sercu i tak jakby uświadamiał sobie, gdzie jest.
Tu nie potrzeba czasu. My mówimy, nie mamy czasu, ale to nie chodzi o czas, tu chodzi o postawę, tu chodzi o pewną świadomość. Na chwilę zatrzymuję się, ale zaraz, czy to, co ja robię, to jest to, o co mi naprawdę chodzi? Czy może trzeba coś inaczej? I jeżeli ja robię to kilka, kilkanaście sekund takiego zatrzymania, robię wystarczająco często, no to żyję świadomie. To żyję świadomie. I nikt mi nie powie, że nie ma czasu. Bo to nie chodzi teraz, oczywiście możemy nie mieć czasu na godzinną medytację, ja rozumiem, ale na kilka sekund zatrzymania, byle często, nie raz na tydzień, czy raz na dwa tygodnie, tak? Ale kilka razy w, w ciągu dnia, jeżeli zatrzymamy się naprawdę na moment, to zobaczymy różnicę.
Temat kontemplacji możemy pewnie jeszcze pogłębiać, bo jak sama kontemplacja jest głęboka. Już dziś zapraszamy do kolejnego odcinka. Porozmawiamy o obrazie Boga, bo to, jaki obraz nosimy Boga w sercu, jest kluczowe w ogóle w tym, jak go postrzegamy, jak będziemy też wierzyć, jak będzie wyglądać nasza wiara. A dzisiaj dziękuję siostrze Renacie, rozmawiała Karolina Zaremba i subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, zapraszamy, zachęcamy. Jesteśmy też ciekawe, co myślicie na temat kontemplacji, czy staracie się w ogóle modlić w taki sposób spojrzenia właśnie Boga na rzeczywistość. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.